Przecież Legia ma jakiś kurwa, Legia się brama.
Musiał mówić, bo to tajemnica klubowa.
Po co stronę to chodziło, nie?
O! Tylko wykonawca. Teraz kurwa dwie osoby, a już się teraz wydało 8.
Brama.
Ludzie spotkać tego powałem.
Tam kończy studia, to żeby się dostał. Są zapierdolą, jej! Lej!
No, panie trenerze, komentarz do meczu byśmy poprosili.
No, przeciwnik z niższej ligi, z klasy okręgowej i trudno się gra z takimi przeciwnikami, bo nie przesuwają odpowiednio i na mój zespół również nie zagrał dobrego meczu, przede wszystkim nieskutecznie. Z założeniem takim było, żeby jak najdłużej przy piłce się utrzymywać, podporządkowali się tej grze przed drużyny przeciwne, grali za szybko, niedokładnie. I ostatnie 2 tygodnie, tak jak powiedziałem, to będzie wszystko z piłeczkami, wszystko poświęcone na ćwiczenia techniczne, taktyczne, na poprawę skuteczności.
Czy w najbliższych dniach wreszcie potrenujecie na trawie? Na naturalnym boisku?
W tym tygodniu jeszcze nie, natomiast cały następny, 4 jednostki treningowe, wszystkie są przewidziane na boisku trawiastym, 2 razy na głównym, 2 razy na boisku bocznym i na 99% na dzień dzisiejszy sparing z Lublinianką będzie na boisku głównym.
Panie trenerze, jak pan oceni dzisiejszy pojedynek? Nie było tak źle do 60. minuty.
Do 60 minuty no, naprawdę nie było źle, no, chociaż trafiliśmy na bardzo dobrego przeciwnika, jak dla nas, na klasę okręgową. Widać, że zawodnicy wybiegani, wiedzą o co chodzi na boisku. Natomiast myśmy starali się w pewnym momencie dorównywać, ale widać, że szybkościowo to odstajemy jeszcze i to daleka droga. Natomiast dla chłopaków jest to bardzo pożyteczny sparing. Sami zobaczyli, jaka jest droga, żeby grać klasę czy dwie klasy wyżej.